Który to już rozbiór?
Chyba trzeci.
Ech, jak ten czas leci. Jak był pierwszy rozbiór, byłem jeszcze kawalerem. Teraz mamy żonę, dzieci i prusaki w kuchni. Gdzie jest Austriak?
Jestem, jestem, jestem. Przepraszam, przepraszam, ale jakiś baran stanął w poprzek drogi, nie mogłem przejechać.
Ach, to Drzymała! Ten wstrętny sabotażysta! Zawsze postawi wóz w poprzek drogi!
No ale jak ty w ogóle wyglądasz?
Ale co?
No czy to jest strój godny zaborcy? No trochę powagi.
No przepraszam, ja prosto z nart. Zadzwonili, że jest rozbiór, to lecę na złamanie karku, nawet się nie zdążyłem przebrać. A Zakopianka jak zwykle zawalona.
A jak tam przebiega rusyfikacja?
Dobrze, dobrze. Wszyscy zamiast w czasie mówią podczas, zamiast z rzędu mówią pod rząd. Także dobrze. A jak tam germanizacja?
Też bardzo dobrze. Wszyscy zamiast strug mówią hebel. No i zarzucamy polski rynek kilkunastoletnimi gratami z Niemiec. Tylko Drzymała! Cholera zrobił sobie sam wóz! Ja nie mogę z tym.
Czyli rusyfikacja dobrze, germanizacja dobrze. A jak tam Austro...
Austro...
Austriako...
Austra...
Au...
Australio... Nie, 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 ja też nie wiem, jak to powiedzieć, ale wiem, o co chodzi. Nie, no bardzo dobrze. Na wodzie mineralnej jest wizerunek cesarza Franciszka Józefa. Leszka Mazana przeciągnęliśmy już na naszą stronę, ale on akurat to się w ogóle nie opierał. Żeby oszpecić Kraków, na Wawelu zbudowaliśmy koszary, a pod Wawelem hotel.
Wiecie co? Trzeba być świniami, Austriacy, żeby robić tak jak wy. To Sobieski wam uratował tyłek pod Wiedniem, a teraz wy robicie zabór. Dlaczego?
Może mamy po prostu taki zaborczy charakter.
Czuję, że Hitler też będzie Austriakiem.
A Modern Talking będzie z Niemiec.
A propos Hitlera, a propos Hitlera. Wiecie, jak się nazywa ślad ryby na wodzie?
No.
A no jak?
Ribbentrop.
<laughs> Dobra. Dobra, dobra, dosyć tych żartów.
Bardzo dobre.
Bierzmy się w końcu za te rozbiory.
No dobrze, ale w zasadzie po co my je w ogóle robimy?
Ano po to, że jak nie będzie Polski, nie będzie trzeba wyginać tej rury z gazem.
Aha.
Puścimy ją po prostu tędy, tędy i tędy.
E, tędy się nie da.
Dlaczego?
Tu stoi jakiś wóz.
Drzymała, jakżeś się do mnie przyczepił, ten wstrętny prusakolep!
O, Manfredzie! Manfredzie, ty proszę ciszej, Helmutka nam obudzisz.
Bardzo cię przepraszam, <laughs> właściwie poznajcie się, to jest moja żona, to są moi koledzy z pracy. Borys, Dietrich.
Prywiet.
Pracujemy nad, nad takim małym projekcikiem. A co to za wózek?
Drzymała nam go sprzedał. To jest wózek Drzymały.
Kiedyś on się ode mnie w końcu odczepi!
Manfredzie!
A to jest Helmutek. Ładny Helmutek?
A po kim on taki rudy?
Drzymała! Dlaczego ten wstrętny prusakolep?
Zwei, ein, zwei, ein, zwei, ein, zwei, ein, zwei, ein.
Ja po prostu nie mogę! Zatłukę go, zatłukę, zatłukę, jak psa, jak psa!